I wracamy do naszej BMW 1600 GT. Mieliśmy mały problem z tego względu, żeby wyważyć, musieliśmy mieć odpowiednią jeszcze tuleję, więc została szybko dopasowana, więc osoby, które mają takie motocykle, rocznik ten z tak naprawdę pierwszych lat produkcji 2.11, spokojnie możecie przyjeżdżać, już jest taka tuleja dorobiona. No i teraz ile to kosztuje? 250 zł, jeśli chodzi o demontaż, montaż, wymianę opony z wyważeniem. No i co, obracę kamerkę i pokażę Wam ten piękny motocykl. I zobaczcie, kawał maszyny, wygląda to nowocześnie, wygląda to stylowo. Akurat ta wersja była też u nas na pełnym przeglądzie z zaworami. Możecie ją zobaczyć na naszym kanale YouTube. Więc co, osoby z takimi motocyklami zapraszamy do naszego serwisu, żeby tutaj wymienić. A zobaczcie, na jakie oponki tutaj zdecydował się pan. Mamy tutaj Pilot Road czwóreczkę.